Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na tvn.pl oraz tvn24.pl. Tu miał być Twój ulubiony program. Dzisiaj nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów i partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na tvn.pl oraz tvn24.pl. Tu miał być Twój ulubiony program. Dzisiaj nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów i partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na
Na rosnące emocje podczas programu zaprasza jego sponsor, producent drożdży suszonych Instant Dr. Oetker.
Sponsorem programu jest Samsung, producent płyty Virtual Flame z funkcją automatycznego włączania okapu.
Niezapomnianych kulinarnych emocji podczas oglądania życzy sponsor programu, właściciel hurtowni Makro.
To jest MasterChef. Niesamowita przygoda, wspaniała.